Wydawnictwo Agora przedstawia Marek Klat, Paweł Paliński, Mirosław Piepka, Michał Pruski. Kamerdyner. Miłość, wojna, zbrodnia. Prolog. Wiosna czterdziestego piątego ominęła Starzyno. Zjawiła się przelotnie na kilka ciepłych dni zaraz po mroźnym lutym, tylko po to, by zmienić śnieg w breję i tyle ją widziano. Raz zadeła ciepłym wiatrem od strony Kłanina, raz przyniosła deszcz od starzyńskiego dworu, potem uciekła w las bez pożegnania. Kaszubskie hecze stały pośród tego błota jak wryte, jakby w pół kroku. Bo co to za porządki w niegdysiejszych Prusach? Przychodzić tak bez zapowiedzi i znikać przed czasem? Tamtego dnia w marznącej mrzawce wioska wyglądała na zastygłą, dawno opuszczoną. W obejściach nie tliło się światło, obory były puste, kurniki rozdziawione. Kilka kokosz pałętało się tu i tam, grzebiąc w ziemi bez większej nadziei. Kościółek na wzniesieniu od rana brał w siebie lodowatą pucką bryzę. Było trochę jak w bajce. Gdy się czeka na larum, na jakieś wezwanie, a tymczasem nic takiego nie nadchodzi. Dopiero koło południa wiatr przywiał z zachodu podniesione głosy mężczyzn. Kwoki uniosły łebki i zaraz rozpierzchły się w popłochu. Z niewysokich grzęd z kryjówek w drewutniach przyglądały się obcym. Szło ich trzech, jeden za drugim, grząskim poboczem. Dwaj czerwonoarmiści, za nimi przygarbiony chudzielec w złachanej marynarce. Widać było po nich ogromne zmęczenie. Musieli tego dnia przejść wbrew pogodzie spory kawałek. Żołnierze nie przestawali się przekomarzać i rozglądać na boki, ale ten trzeci ciągnął niczym na stracenie. Noga za nogą ze wzrokiem wbitym w ziemię. Zatrzymali się dopiero przy opuszczonej świątyni, jakby wśród roztopu szukali oparcia. Rozdzielili papierosy i ćmili przez chwilę, ale żar gasł pod zacinającym deszczem. Wreszcie starszy stopniem oparł się o mur i dłubiąc bagnetem w podeszwie kazał skośnookiemu szeregowemu zajrzeć do kościoła. I co? Spytał po chwili. Wzięli wszystko, towarzyszu kapralu Zajcew. Wszystko? Co do świeczki? Kapral splunął.
Sample complete. Ready to continue?